Dobra, mm, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku.
Jakby wiedzieli, co nadchodzi.
Tak na tym właśnie polega.
Yy, no i cóż, zaczynamy walkę jakąś.
Wiary była zmiennikiem, którą znam. Po śmierci nadal się czasem modli.
I dalej jest
Możemy teraz się tym nie zajmować? Hej, hej! Musimy chronić Rinko.
Wie.
Dawaj, rdzynia.
Dalej do ziemi. Nadchodzą posiłki.
Zajebista jest ta synchronizacja. Dobra, teraz muszę czekać, aż to się naładuje. Ta synchronizacja ponownie, tak?
Okej.
Mam rozumieć? No co za szmatławce.
Bądź czujny!
Nice, dobra. Dawać kolejne gnoje.
Pospiesz się, mamy tu niezły zakier. Rinko ma problemy.
Ile dziewięćdziesiąt procent jej zostało, dobra.
Ile tam jest tego cholerstwa?
Tu jest eter. Musisz sobie tam chwilę poradzić, koleżanko.
Dobra, leży.
O nie. No to jest najlepszy ogień. Nie, ogień, dobra.
Jak Sytuacja, Rinko?
To tyle. Dzięki za pomoc, chłopaki.
Nice. Chyba się udało.
Okej.
To jest, udało się.
Lokalne źródło mgły powinno być teraz widoczne.
Mamy to.
Możesz mi powiedzieć, czemu ani słowem nie wspomniałaś, że będą tu przybysze?
Zorganizowali wszystko tak, byśmy musieli tu przyjść i zająć się maszyną. Więc to oczywiste, że zamierzali zastawić pułapkę. Daj spokój i rusz głową. Jak myślicie, po co was tutaj wezwałam?
Czyli to moja wina, bo nie ruszyłem głową, co? Ostatni raz to zrobiłaś.
K K, mamy pilniejsze sprawy na głowie.
On ma rację. Uważajcie na siebie.
E, no to... Dzięki, Rinko.
Nie ma za co. Dzięki za pomoc.
To bardzo dojrzałe.
Daruj sobie kazanie, mam już swoje lata.
Dobra, nice.
To może zachowuj się jak ktoś, kto je ma. Czy coś między wami się wydarzyło?
Nie tędy.
Można tak powiedzieć, schrzaniła naszą całą operację. Niezbyt cieszy mnie jej widok.
Dobrze to wiedzieć.
To chyba kolejny krok naprzód.
Jestem ciekaw, jak to będzie potem wyglądać.
Oby tak było. Niemal zginęliśmy.
Nice.
Brama Tori powinna być teraz widoczna.
Aha.
Poszukaj.
Wyszliśmy na zewnątrz. Brama Tori. No, muszę bliżej podejść do tego. Tak jest. Dobra, tam jest więcej tego. Widzę bramę Tori jakąś. Tam jest coś. A, bo to jest eter, dobra.
To musi być tutaj.
Tutaj też jest eter. Tak jest.
Dobra, oczyśćmy ją. O nie.
Bez żadnych tych?
Bariera?
Ciekawe.
No i chyba...
Tak, tutaj też pewnie powinienem był ruszyć głową, co?
Daj już spokój. Musimy się stąd wynieść, zanim zostaniemy odcięci.
Musi być gdzieś więcej tych kamieni tworzących barierę. Jeden z głowy. Tak trzymaj.
Dobra. Już widzę, że tam jest ktoś.
Co to u licha?
E, trzy mądre małpy. Posąg przedstawiający trzy małpy, które zakrywają kolejno oczy i uszy i usta. O, tu jest ta brama. Gdzie są te kamienie? Dobra, eter muszę zbierać. No właśnie, koleżanka.
Uważaj na mocne ciosy.
Dobra, nice, udało się.
Czuję moc.
Nawała żywiołów wiatru.
Rozwalmy je na kawałki.
Teraz, no, fajne. Tu coś kolejnego leży. Tu mamy kolejną stronę bariery. Mamy jeszcze trochę eteru.
Szybko, użyj wizji spektralnej, aby namierzyć rdzenie bariery.
Tam jest chyba kolejny rdzeń. Obstawiam, że możemy z góry więcej widzieć. Ha, i to jest ogólnie na czas.
Coś nadchodzi.
O nie, ja jestem teraz w... A, jednak nie.
Dobra, tu coś może być.
Krok po kroku.
Nice. Cztery kamienie są.
Drugi załatwiony.
Zostały dwa.
Musieli już wcześniej przygotować barierę. Idealne wyczucie czasu.
Jeszcze dwa kamienie. Dwa kamienie, dwa kamienie. Gdzie ja mogę znaleźć te kamienie? Nie, tam nie. Wstawiam, że one będą na... Oho, już chyba wiem. Oho, no i dupa. Jakoś tam muszę wskoczyć, jakoś tam muszę wskoczyć. Tyruryru. Nice. Aha, tu idę, zdobyłem duchy. Kamienie, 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 gdzie są kamienie? Czy to się uda zrobić? Nie mam pojęcia.
Ile mamy czasu do uruchomienia bariery?
Niewiele. Skup się na jej zniszczeniu.
K K, co robię? Kurwa. Nie tędy. Na pewno nie.
Dwa kamienie, brakuje dwóch kamieni, dosłownie dwóch kamieni. Co tam? <gasps> Mam kamień, mam kamień, mam kamień.
Bariera wciąż stoi, na pewno jest ich więcej.
Nice, ostatni. No to dobra. Tam jest? Nie. Tutaj też nigdzie nie widzę. Ostatni kamień i zostało osiem minut. Tutaj już byłem. Wstawiam, że będzie gdzieś na jakiejś wysokości ten ostatni. Chociaż w sumie praktycznie wszystkie, wszystkie były na...
Dobra, ten był ostatni?
O, o kurde. Mamy to. Dobra, jest. Nice.
Bariera opadła.
Zdjęliśmy barierę.
To ciekawe, że zawsze wydają się być o krok przed nami.
Masz podejrzenia wobec Rinko?
O tak, jak cholera. Muszę się dowiedzieć, co się z nią stało. Jest tutaj budka telefoniczna oznaczona innym kolorem niż pozostałe. Znajdź ją, a wtedy zadzwonimy do Eda.
Nie mogę pogłaskać.
Będziemy jeszcze potrzebować karty telefonicznej.
Wiem, widziałem ją.
Dodaj ją do listy zakupów.
Dobra, tu nam każe gdzieś iść. A spadaj. No, no to tu już ogień. Nice. No te większe to najlepszy jest właśnie ogień. Jaki fajny pół...
Przygotowaliśmy specjalne budki telefoniczne, aby w razie czego móc nawiązać kontakt.
Pół... Pimpuś, o. Nie półpuś, tylko pimpuś.
Nie sądziłem, że będziemy musieli to robić.
Dobra.
Nie, szukaj dalej.
Chyba widzę budkę. Dobra, czyli tu nie jest ta budka. Nie w tą stronę, dobra. Tu mi coś pokazuje, ale tu nic nie ma.
Czemu w ogóle mamy szukać karty telefonicznej?
Ed to wie, jego zapytaj.
Dobra, tutaj też nic nie widzę. To idziemy tu. Tu jest kolejna budka.
Nie ta, oznaczenie jest białe.
Oho.
Proszę bardzo.
Obyś był wdzięczny.
Dobra. Czy dostaniemy kartę?
A ty dokąd?
W tym kierunku.
Wygląda na to, że pies złapał trop.
To znaczy? Okej. Ja sobie tylko duchy wezmę. Dobra, piesek. Już lecę. Kurde, tu są kolejne duchy. I kolejne. I kolejne.
Tam. Nie wierzę, że ludzie wciąż ich używają.
Co to jest? Już tu nic nie ma, pieseł.
Czasami stare sposoby są najlepsze.
A karta. Dobra. Dobry psia... psiur.
Tylko spójrz na siebie.
Dość, ruszajmy dalej.
Dobra, czyli teraz budka nam została.
Ważne.
X D, miałem cały czas ogniowy. Trochę kiepsko. Dobra.
Okej, to wystarczy.
Siup, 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 siup i siup. Dawaj, panie duchy. Dobra. Dobra, musimy poszukać tej budki telefonicznej. Fajnie, Kitajec, ale nie mam czasu. Nie w tą stronę, dobra. Siup, ten, no, wiem, że widziałem gdzieś tu budkę jakąś. Siema, Kitajec.
A daj mi... A ja sobie wezmę ten talizman. Katashiro. Daj mi osiem Katashiro. Się przyda.
Nie wydaj całej mail.
Jasne, jasne.
I tak tego sporo zbieramy. Co to za różnica? Tu chyba na pewno była jakaś budka. Mi się wydaje. Oho, mamy kolegę tu.
Długo.
Dawaj, rdzeń. Nice. Dobra, czyli tak samo. I siup. Dawaj mnie te duchy, dobra. Gdzie jest ta budka telefoniczna? Kolejne duchy. Nice. Siup. Kolejne. Dobra, mm, wróciłem już. Aha, tak, to będzie tak samo. A jednak nie. No a nie, jednak tak samo. Dobra, gdzie jest ta druga budka? Nie tędy, tędy nie przejdę. Dobra, tam coś pokazuje. Tędy nie przejdę. Ale za to tędy jak najbardziej. No i to będzie chyba tutaj. Tak coś mi się wydaje. Wa, co to miało być?
Może coś kupię.
Niech to będzie chociaż coś użytecznego.
Aha, znowu jesteśmy przy tym pieprzonym kocie.
Dzięki, szukamy tylko niezbędnych.
Fajnie. Aha, dobra, już mam kupione to. Ale mnie nagle zaczęli napierdalać. Dramat jakiś. No i zmarnowałem ogień. Oła. Ta jest ta budka. Na sto procent. Ale najpierw sobie pójdziemy... O, od razu dwie dusze znowu.
Musimy uratować kolejnych.
Znaczy duchy. Dobra, weźmiemy sobie eter. Wezmę sobie to. Tam są jeszcze jedne, nawet dwa. A to sobie pójdziemy od razu. Od razu przełączę się na ogień. Dobra. To się udało wziąć. Te sobie weźmiemy. O, tu jest już inaczej. Kurde. Dobra, wiem. Siup, siup, siup. Dobra, siup. Siup. Dobra, wzięte. Oho, i chyba mnie zobaczył. Dobra, spadam stąd, nie chcę mi się z nimi walczyć. Jeszcze jeden garnuszek został.
Tutaj jest inne oznaczenie.
Tak, to tutaj.
Oj ta. Dobra, zobaczmy.
Nie mogę podejść do telefonu z powodu nieprzewidzianych okoliczności. Zdaję raport z sytuacji. Plan diabli wzięli. Tylko ja i Dale uciekliśmy z Shibuyi. Zostaliśmy oddzieleni od reszty na parkingu przy ulicy Jizo. Początkowo myślałem, że K K umarł, ale biorąc pod uwagę, że dusze podróżują, facet może jeszcze żyć. Bez odbioru.
Milusi jak zwykle. Szef wspomniał o parkingu przy ulicy Jigo.
Ciekawie.
Może to tam czekają na Dale.
O, Katashiro też mogę tutaj.
Sprawdźmy to.
Dobra. O, widzimy się.